Podpunkt A można zrobić dwoma sposobami. Pierwszy to będzie po prostu podstawienie do wzoru. Praca to iloczyn skalarny działającej siły i wektora przemieszczenia, który sobie oznacza delta x. I tu kosinus kąta pomiędzy tymi wektorami. W tym przypadku kosinus 30 stopni. No to będzie 10 razy 1 razy pierwiastek z 3 przez 2, tak? Coś takiego. 5 pierwiastków z 3. Żuli. W zapisie dziesiętnym to jest w przybliżeniu 8,66 dżula. To był pierwszy sposób na policzenie pracy siły F. To teraz drugi. W drugim korzystamy z tego, że pracę w sensie fizycznym wykonuje tylko ta składowa siły, która jest równoległa do wektora przemieszczenia. Co namaluję hipotetyczny wektor przemieszczenia. No powiedzmy, że to jest ten metr. Rozbieram siłę F na składowe, pomocnicze kreski. Już widzę, jakie te składowe mają być. Składowa pionowa, Fy i pozioma, Fx. Trygonometria mówi nam, że ta składowa jest dana sinusem. Z kolei ta w takim razie kosinusem. Jako się rzekło przed chwilą, pracę w sensie fizycznym wykonuje tylko składowa równoległa do wektora przemieszczenia, czyli Fx. Wtedy już nie muszę się przejmować tym kosinusem tutaj, bo kosinus 0 daje 1. No ale Fx to jest F cos alfa. Zamienię miejscami kosinus i delta x, bo mnożenie jest przemienne. Albo nie, inaczej, żeby to było lepiej widać. To jest x-owa składowa. Zauważcie, że ta x-owa składowa pojawiła się tutaj. Ten wzór to to samo co ten wzór. No bo korzystając z przemienności mnożenia. Kosinus alfa czy też kosinus 30 stopni. Jakie wnioski? Wnioski są takie, że iloczyn skalarny wybiera za nas składową siły równoległą do wektora przemieszczenia. Ale jeśli nie umiemy w iloczyn skalarny, to możemy ją wybrać ręcznie. No dobra, podpunkt B. Do niego będę potrzebował obrazek z porządnie narysowanymi siłami, wszystkimi. Rysuję siłę ciężkości. Rysuję siłę nacisku na podłoże. Ta strzałka jest w przybliżeniu równa sile ciężkości. I gdybym tak to zostawił, narysował tak długą siłę nacisku, miałbym źle. Bo w tym konkretnym przypadku siła nacisku wcale nie jest równa, tak jak to zwykle bywa, sile ciężkości. Jest równa sile ciężkości, ale pomniejszonej o to tutaj. Bo prostopadła do powierzchni składowa siły F ciągnie w górę i tym samym zmniejsza nacisk.
Trochę na oko to robię. Staram się z tej granatowej strzałki urwać tyle, ile ta czarna pionowa. No chyba. No i akcja, reakcja. Jeśli to ciało naciska na podłoże, to podłoże działa siłą na ciało. Siła akcji, siła nacisku i siła reakcji, siła sprężystości podłoża. No to jeszcze siła tarcia. Tarcie przeszkadza w ruchu, więc jakoś o tak. I ono musi być krótsze niż Fx. Przeszkadza, ale nie daje rady przeszkodzić. Dlaczego nie rysuję tarcia tutaj, tak jak się często w szkole rysuje? Bo tarcie to nie jest rura wydechowa, żeby ją tu rysować. To po pierwsze. Po drugie, tarcie działa na całej powierzchni styku, więc nie jestem w stanie go narysować tam, gdzie faktycznie działa, no bo co, taką szeroką strzałkę narysuję? No jak? Po trzecie, mam gdzieś wymiary tego ciała? Nie. A to znaczy, że traktuję je punktowo. A skoro to jest punkt materialny, to obojętne, gdzie przyłożę siłę. Na mocy tych trzech rysuję sobie tam, gdzie mi wygodnie, czyli przykładam wszystkie siły do tego samego punktu, do środka ciała. Tak można, tak się robi, tak wypada. Se tu wezmę, napiszę, ile ta siła nacisku wynosi, po prostu czytam z obrazka, że siła nacisku to jest ciężar pomniejszony o Fy. Na mnie to, bo do pracy siły tarcia będę potrzebował tarcie, które jest zależne od siły nacisku. Zapisowywuję. Kosinus kąta między tymi wektorami. Tarcie to jest współczynnik tarcia razy siła nacisku. Będę rozpisywał etapami stopniowo, żeby się żadne dziecko nie No i kosinus kąta, czyli kosinus 180 stopni. Wektor przemieszczenia w prawo, wektor siły tarcia w lewo. Tu jest 180 stopni. One nie mają kąta 0 stopni między sobą. Siła nacisku, czyli ciężar odjąć Fy. Ciężar to mg, Fy to jest F cos alfa. No i delta x, który wynosi metr, i kosinus 180, który wynosi minus 1. Ten minus pochodzi od kosinusa 180 stopni. To już mogę chyba podstawiać, prawda? No i przemieszczenie 1 metr. Tu. Zanim podstawię, powiem, jakiego wyniku się spodziewam. Po pierwsze, ja widzę, że to przyspiesza w prawo, bo ta siła ma 10 newtonów. W takim razie ta składowa będzie miała około 7 newtonów. Natomiast tarcie wynosiłoby 2 newtony, gdyby nie było Fy, a ponieważ jest Fy, to ono będzie jeszcze mniejsze. To ciało będzie przyspieszać, energia kinetyczna układu będzie rosła. Energię układu zwiększa praca siły zewnętrznej, ta praca.
Układ jest energii pozbawiany przez pracę siły tarcia, ale ponieważ mimo wszystko energia rośnie, to ta praca musi być bardziej na plusie niż to, co tu wyjdzie na minusie. Kalkulator wypluł minus 0,23 Joula. I muszę powiedzieć, że to mi się nie za bardzo podoba, bo to tarcie jest znaczące. Praca siły tarcia nie powinna być tak mała w stosunku do pracy siły ciągu. Nie wiem, co tu się odpiło, ale zaraz znajdę. FY, Q. Y składowa siły ciągu jest dana sinusem, a ja sobie wpisałem cosinus. Przepisywać nie umiem. Teraz wychodzi 0,96 Joula. Na minusie oczywiście. Ok, to zróbmy jeszcze podpunkt C. Tu będzie jego rozwiązanie. Zmiana energii jest równa pracy siły zewnętrznej. Z punktu widzenia tego ciała z zewnątrz pochodzi siła F i siła tarcia również. To zróbmy jeszcze punkt D. Jaką szybkość uzyskało ciało po przebyciu 1 metra? Rozwiążę go tu. Z energii. Już ją znam. Tą energię, tą masę. Do kalkulatora. 3,92 metra na sekundę. Tak dla wprawy możecie spróbować wyliczyć tą szybkość, korzystając z drugiej sfery dynamiki i kinematyki. A ja wezmę, nagram o tym film.